Siema widzowie, ja jestem Blade i dzisiaj obejrzymy sobie nowy odcinek Stop Chama. Zobaczymy, jak polscy kierowcy radzą sobie na drogach. O kurde. Było słabe. Okej, zjazd w prawą stronę. I jeb. No i zderzak do wymiany.
Wyborów w landach rozpoczyna prowadzenie polityki.
Aha.
Oczywiście, że tak, ale to jest kwestia, która jest, musimy zwrócić uwagę. Oczywiście to jest kwestia
Co ci robią kierowcy w ogóle? What the fuck?
jak właśnie Republika Federalna, kwestia Austrii.
Jak mam być szczery. Aha, no wrąbał mu się pod tira, naprawdę. Parking przy supermarkecie. O, i po zderzaku. Oględziny. A, kobieta. Oczywiście, żeby nic nie było, do kobiet nic nie mam. Nawet i mężczyzna mógł coś takiego zrobić. Proszę mnie nie szkalować w komentarzach, widzowie. Zmiana pasa ruchu? No to było dosyć niebezpiecznie.
Że jak jest, to przychodzi, ja się nic nie odzywałam, bo ja wiedziałam, że on
Chyba jakieś stare, albo jakaś taka stara kamera.
przyszedł z... No ale no tak.
Ale czemu się
Ale to może rękę trzeba wystawić? Pokażę, gdzie się skręca. No nie może, bo jakiś dziad tu stoi.
Przecież tutaj nie ma czerwonych pasów, że rowerem można jeździć.
Ale jest rower na rowerze. Ale no niech pokaże kierunek ręką, że skręca z drogi. Dał kierunek? Pasy można przeciąć tak, a nie tak zjechać z drogi.
Okej, coś, motorowerzysta? Tak jest. Typowo, bez kierunkowskaza. O, środkowy palec. Młodzież. O, znowu. Sakra. Jak mam być szczery.
Albo apel. To jest porada dietetyczna.
Oczywiście.
I Łukaszenka jako ojciec.
No słusznie.
A najważniejsze jest być szczupły, a szczupły to...
Zdrowy, szczęśliwy.
A zdrowy to pracowity.
Ale on ma rację. On ma rację, z tą pazernością mi się podoba. Pazerny człowiek jest
Co tu się... Aha.
A taki, który potrafi wyrzec się tego zachodniego konsumpcjonizmu, to tylko dwa razy w tygodniu może jeść.
Oczywiście.
No to było słabe. No to jak dał mu się wyprzedzić, no to powinien nie przyspieszać. Ale widać... Wiór, ale przeleciał. Powiem wam, że jak ja bym tak jechał, to bym miał ciepło. Boże, ludzie. Może się stać. Aha. Nowy pirat drogowy. Skrzyżowanie jak każde inne. Ej, no typki przerwane mają, no. Nie powinno do takiego czegoś dojść. Dobra, zielone. Ło! Tej dziewczyny nawet nie widziałem na tych pasach. Ale w sumie ma zielone też, no ale... Warszawa?
O, spod lady.
Aha.
Ale...
Takie rejestracje. Tutaj są. Zaraz zobaczycie buraka.
A, typowe wyprzedzanie ciężarówki na drogach szybkiego ruchu, czy tam na autostradach. 3 godziny później, jak mam być szczery. Co, palec środkowy mu wskaże, czy co?
Gruba świnia.
A, no, środkowy palec.
Pomachaj!
O, jeszcze drugi.
Dobrze, dobrze,
O, jakieś osiedle. No a jak? Naprawdę, za takie coś to powinni naprawdę surowe mandaty walić. Aha. Ej, pani! Pani się chyba w pojazd zamieniła. A czemu ten gość nawet nie trąbnie?
Prawda, ludzie to też już nawet chodzi. Wow! To by było ciężkie zdarzenie, jak mam być szczery. Dobra, nie. No jedźcie.
No gdzie?
Aha. No tego to ja się nie spodziewałem, no ale też takiego czegoś nie powinno być. Ja myślałem, że oni przez jezdnię chcą po prostu przejechać. Aha, pod prąd. Jeszcze wyprzedzanie w nosach. Ja Ludzie.
Skręca chyba.
Gdzie on chce skręcić? Jak tam brama zamknięta? To nadwala.
No!
Jeszcze lepiej.
Brawo! I teraz my je wyjedziemy do przodu. Co to za frustrat?
Kobieta się zniecierpliwiła. <laughs> O. Potężna droga w lasach. To jakieś zwierzę? Łocie, wiór, ale wyleciał z zakrętu. Audzianin.
Co ty k***a robisz, człowieku? I tępy wzrok w ogóle.
Pod prąd typ w ogóle.
Ja co ci ludzie mają w tym mózgach, nie? Kolejny jedzie.
Nic nie mają w tych mózgach, nic. O, jeszcze lepiej. Co za gość. W ogóle jakby na jakimś torze kolarskim był w ogóle jakiś zakręty lewo, prawo, o. Ten koszyk. Można iść asfaltem. O, motocyklista. Jeszcze lepiej. Gdzie kierunek?
Kierunki gdzie? A kierunki? Nie ma, z tyłu nie ma. Nie ma z tyłu. Z tyłu nie ma kierunków.
Nie.
Gościu jedzie tak naprawdę niesprawnym samochodem.
Od kiedy Patrycja wyjechała, Michał codziennie jak wchodzi do biura, każe
No to gościu jedzie niesprawnym samochodem i bez kierunków, no bez przesady. Co tutaj mamy? Następna akcja. Nic ciekawego, chyba nawet nie zwróciłem uwagi. No wiadomo, zabudowany, miasto 30, 26, dojeżdżam. O kurde. I patrzcie, to jest typowy kierowca BMki. Ja nie wiem, ludzie, co wy macie w głowach w ogóle?
Mogą istnieć też inne
To co, BMW i co, możecie wszystko? O, tu jeszcze lepiej.
czyli chyba brzmi to w sumie dobrze, ale czy takie rozwiązanie jest w ogóle bezpieczne? Poprosiłem o komentarz Piotra Koniecznego.
Jakiś wypadek. Droga zablokowana. Kierowanie ruchu przez strażaka. Okej. A nie, coś tam. No wiecie wy co? Tak się spieszy? A bo oni może chcieli tylko wyjechać. Aha.
Myślę, że w wielu krajach jest już coś takiego, ale mówię tropem Ameryki, bo tylko ten trop akurat znam. W ten sposób, że tak powiem, zachowywać się po śmierci bliskich, czyli mieć ich ze sobą cały czas.
Wow.
No i tak jak tutaj mówiliśmy, urna jednak znacznie tańsza jest, prawda, niż trumna. To jest jeden koszt i minus. No i to, że mamy cały czas ich przy sobie i nie mamy tego, bo to jest niewątpliwie
Gościu, co ty pijany jesteś? Przecież on powinien dojechać do tego do końca dopiero skręca, a nie już w połowie drogi skręca. Boże. A czemu on się... Aha. Nie wiem, dla mnie to jest pogięte prawo, że teraz piesi czy rowerzyści mają tak pierwszeństwo, że idzie chodnikiem i nagle ci skręca. No dla mnie to jest parodia. Tory kolejowe. I co? Aha. Co, właduje mu się, wiedziałem.
Całe drzwi są w darczyńcach, to są prywatnie wpłacali pieniądze dzięki Oli, Paulinie i temu, że jadą w Złombolu, ale są także firmy, które wspierają, my również wspieramy, ale o tym wszystkim na razie cicho, o tym będzie więcej za chwilę.
Wszystkim się spieszy. Co tam?
No dobra, no to lecimy sobie w takim razie dalej do Myszkowa, wracamy, bo to stąd rozpoczyna się tegoroczna złombolowa przygoda także z ekipą Vox FM.
Zielony. Coś tam. Nie zwróciłem uwagi, wiecie? Co tam się...
Babo, ty się.
Wow. No trzeba uważać wszędzie tak naprawdę. Tak, bus pas teraz w tym momencie gościu powinien przepuścić ten autokar. No gdzie ci się spieszy? No tu jest teraz błąd tego, co tu... A, jeszcze lepiej.
No awaryjnymi.
Proszę zobaczyć, co wyprawia człowiek na autostradzie. Proszę zobaczyć. Tablicę przybliżymy na tablicę, proszę bardzo.
I gdzie jest policja w takich momentach?
Proszę zobaczyć.
Ja się pytam. I specjalnie blokuje lewy pas. No ale trąbnij mu, no.